Witam serdecznie. Było wprowadzenie, czas na pierwszy odcinek Wieczoru Kawalerskiego. Cieszę się, że moje poprzednie nagranie uczyniło wiele osób szczęśliwszymi. Liczę, że dzisiaj też dacie dużo łapek w dół. Jak śpiewała w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wschodząca gwiazda muzyki pop I was born to make you happy. Także wasze szczęście jest moim szczęściem. Dziś przeniesiemy się wspomnieniami do jesieni roku pańskiego dwa tysiące trzynastego. Opowiem wam o prawdopodobnie najstraszniejszej chwili z mojej dziesięcioletniej przygody z wrestlingiem. I akurat nie jest to nic związanego z ringiem czy jakąś kontuzją. Był rok dwa tysiące trzynasty, rok mojego debiutu dla Federacji Do or Die Wrestling. Zbliżała się gala, bodajże D D W dziewięć. Pewnego wieczoru ja, mój operator i jeszcze jeden kolega wybraliśmy się na nocne nagrania do opuszczonej jednostki wojskowej na obrzeżach Szczecina, przy ulicy Cukrowej. Co ciekawe, dzisiaj w tym miejscu stoi już nowiutkie osiedle i po jednostce wojskowej nie ma nawet śladu. Promo było bardzo mroczne, klimaty horroru, klimaty szpitala psychiatrycznego. Nagrywaliśmy to w podziemiach tej jednostki. Świeczki, pochodnie, ognisko, robaki wychodzące ze słoika, lalka na wózku z wypalonymi oczami, płonący miś. To wszystko było tam fizycznie na miejscu, plus jeszcze jakieś dodatkowe przebitki dodane przy montażu. Ogólnie jest bardzo ciekawa anegdotka związana z tym misiem. To był miś z dzieciństwa mojego najlepszego kolegi, który był tam razem z nami na miejscu. W momencie, kiedy mieliśmy kręcić ujęcie płonącego misia, okazało się, że nie ma chętnego, żeby go podpalić. Po prostu każdy z naszej trójki stwierdził, że nie ma sumienia, żeby to zrobić. Czyli jak mówił Kazimierz Pawlak, mania, anielcia, kury bić. Ja kury nie zabiję, za bardzo przejmujące. Zabawne, bo zrodziła się z tego taka mała sprzeczka, gdzie każdy naciska na innego, żeby podpalił misia, ale sam nie chce tego zrobić. No i jak to się skończyło? No padło na mnie. Z bólem serca musiałem podpalić tego misia, który pamiętał jeszcze czasy P R L-u. Miś spłonął, kręcimy dalej, kolejne sceny. W pewnym momencie słyszymy w oddali, że ktoś schodzi po schodach, czyli z dworu idzie do nas. Z daleka nie było go prawie widać, ponieważ głównym źródłem światła było w tym momencie ognisko, które oświetlało pomieszczenie na kilka metrów. Więc po chwili pojawia się młody gość, widać po gębie, że żaden to kardiolog czy profesor z wyższej uczelni. I rozmowę rozpoczyna słowami: Dobry wieczór panowie, jakieś rytuały? Dla mnie to już było duże zaskoczenie, dlatego że gość nie widział w ogóle, że my coś nagrywamy, a nawet jeśli.
Wyobraźcie sobie sytuację, że szwędacie się późnym wieczorem po obrzeżach miasta, zachodzicie na teren opuszczonej jednostki wojskowej, schodzicie do podziemi, widzicie z daleka ognisko, świeczki, lalki na wózkach, gościa ubranego w skórę z przypiętymi ćwiekami, łańcuchami i pomalowaną twarzą. I zamiast już bycia w trakcie spierdalania stamtąd jak najdalej się da, to podchodzicie do tych ludzi i pytacie, czy odprawiają jakieś rytuały. No powiem wam tak, ja do tchórzy się nie zaliczam, ale ja bym nie podchodził. Chłopaczek podchodzi i zaczyna z nami gadkę. Dowiedział się od nas od razu, że kręcimy taki filmik promocyjny do wrestlingu. Pogadał trochę z moim operatorem na temat sprzętu. Widać było, że ma jakąś wiedzę na ten temat. Pogadał, pogadał i sobie poszedł. Mija jakaś godzina, może mniej. My wciąż tam jesteśmy. Kręcimy jakąś scenę przy ognisku i w pewnym momencie z cienia do tego oświetlonego pola wyłania się ten sam gość z uśmiechem na twarzy i siekierą w ręce. I mówi: i co teraz? Zrobiła się chwila ciszy i wymiany spojrzeń. I w tym momencie powiem wam, że pierwszy raz w życiu pomyślałem sobie, że to się może bardzo źle skończyć. Naprawdę się wystraszyłem wtedy. Wiecie, prawdopodobnie idąc z siekierą samemu na trzech gości z gołymi rękami, istnieje duża szansa, że to my byśmy wygrali. Ale powiem szczerze, że blokowanie uderzeń siekierą rękami to dosyć niewygodna technika. Ale spokojnie, ja nie byłbym sobą, gdybym się gdzieś ruszał z pustymi rękami, a już szczególnie na jakieś nocne nagrywki w podziemiach. Kilka metrów dalej leżała moja siekierka i pałka teleskopowa. Po chwili zaniemówienia szybkim krokiem udałem się po te przedmioty. Podniosłem i trzymając je w rękach powiedziałem:
To wezmę. I będzie na łbie swoim. Albo to.
no trochę inaczej. Zapytałem, czemu chodzisz tutaj z siekierą w ręce? Trochę jak palacz pytający palacza, dlaczego pali. Chłopak odparł, że czasem różne menele się tu kręcą, więc nosi dla bezpieczeństwa. No właśnie, przecież każdy Kowalski na conocne spacery po podziemiach opuszczonej jednostki wojskowej jednak zabiera ze sobą jakąś tam siekierkę czy miecz, bo nigdy nie wiadomo, kogo spotkasz. Po chwili nasz wiking poszedł sobie, ale słyszeliśmy, że ktoś tam jeszcze się razem z nim kręcił na górze. My byliśmy na dole jeszcze jakiś czas, skończyliśmy nagrania i wracamy do auta. Naszym oczom ukazuje się taki oto widok. W samochodzie, którym przyjechaliśmy, są wybite dwie szyby i powietrze spuszczone z dwóch albo z czterech kół, już dzisiaj nie pamiętam.
Z samochodu skradziono walizkę, w której był Steadicam, czyli taka kamizelka z ramieniem stabilizującym kamerę, jak często możecie zobaczyć na meczach piłki nożnej albo making ofach różnych filmów. Kamizelka ta była warta około osiem tysięcy. Na miejsce zdarzenia przyjechała policja razem ze specem od zbierania odcisków palców oraz laweta, która zabrała nasze auto. To było około godziny pierwszej w nocy. Stamtąd nasza trójka udała się na komisariat policji złożyć zeznania. I pamiętajcie, to nie byli donosy.
A ile ty donosów dla mnie na policję na trójkę?
To kurwa nie donosy byli. Nie, pamiętaj. Tylko zawiadomienie o poszukiwaniu.
Jak nie?
I pamiętam doskonale taki moment, jak opowiadam policjantowi, jak to było, i dochodzę do momentu, kiedy mówię o wyłonieniu się z cienia tego gościa z siekierą. Powiem wam, że zrobiło to na nim wrażenie i rzucił takim żarcikiem i wtedy zaczął się horror. Trwało to tam bardzo długo. Do domu dotarłem około godziny piątej rano. Oczywiście sprawcy nie znaleziono. Steadicam przepadł, a szyby wstawiono nowe. Kilka dni później teren ten został już na stałe ogrodzony, a wstęp do niego zakazany. Dziś, jak już wspominałem, jest tam nowe osiedle i jego mieszkańcy żyją tam w błogiej niewiedzy, że lata temu pod ich chałupami rozegrała się szczecińska masakra siekierą ręczną. A w naszych głowach na zawsze pozostało pytanie, co by było gdyby? Co by było, gdybyśmy wyszli akurat zanim ci goście włamali się do auta? Czy doszłoby do bitwy na siekiery w stylu naszych słowiańskich przodków? Czy może uciekliby od razu na nasz widok? Logika podpowiada, że to drugie, ale nigdy nie wiadomo. Dziękuję za uwagę.